Wyobraź sobie, że każda dusza jest jak ogromna biblioteka wypełniona księgami życia, których nigdy nie czytałeś. Nasz wewnętrzny świat jest znacznie głębszy i starszy, niż możemy sobie wyobrazić w codziennym pędzie życia. Ja, jako osoba studiująca tajemnice ludzkiej duszy od wielu dekad, widziałem niezliczone przypadki ludzi, którzy nagle zaczynali odczuwać niewyjaśnione połączenia z miejscami, w których nigdy nie byli, lub przejawiać umiejętności, których nigdy nie uczyli się w obecnym życiu. Pewnego zimowego poranka, kiedy śnieg okrywał ulice Warszawy, odwiedził mnie pewien mężczyzna, profesor matematyki, który nigdy nie interesował się sprawami duchowymi. Jego twarz wyrażała mieszankę zażenowania i fascynacji, gdy opowiadał mi o swoich snach, w których płynnie mówił starożytnym językiem, którego nigdy się nie uczył. Co ciekawsze, pewnego dnia, będąc w muzeum, zatrzymał się przed wystawą starożytnych tekstów i ku swojemu zdumieniu zrozumiał fragmenty zapisów sprzed trzech tysięcy lat. To niemożliwe, powiedział do mnie, nerwowo poprawiając okulary. Jestem człowiekiem nauki, nie wierzę w takie rzeczy. A jednak jego głos zadrżał. Te słowa przemówiły do mnie jak dawno zapomniany język ojczysty. Ta historia nie jest odosobniona. Badania prowadzone przez naukowców takich jak Stefan pokazują, że takie przypadki występują znacznie częściej, niż moglibyśmy przypuszczać. Osoby, które nigdy nie otrzymały formalnego wykształcenia w danej dziedzinie, nagle przejawiają niezwykłe zdolności lub wiedzę, której źródła nie potrafią wyjaśnić. Zastanówmy się przez chwilę, skąd biorą się te niewyjaśnione talenty, silne ciążenia ku pewnym miejscom lub epokom, nieracjonalne lęki czy nieuzasadnione poczucie winy. Współczesna nauka dopiero zaczyna dotykać powierzchni tego, co tradycje duchowe nazywały od tysiącleci pamięcią duszy. Wyobraź sobie, że twoja dusza nosi w sobie doświadczenia setek, a może tysięcy poprzednich wcieleń. Być może byłeś kiedyś poetą w starożytnych Chinach, handlarzem przypraw na jedwabnym szlaku lub rybakiem na wybrzeżu średniowiecznej Portugalii. Każde z tych doświadczeń pozostawiło ślad w twojej nieświadomości, wpływając na twoje obecne preferencje, talenty i lęki. Miałem kiedyś pacjentkę, młodą kobietę, która od dzieciństwa cierpiała na irracjonalny lęk przed ogniem, tak silny, że nawet zapalenie świeczki wywoływało u niej ataki paniki. Podczas sesji głębokiej medytacji ujawniło się wspomnienie z życia, w którym zginęła w pożarze, próbując ratować swoje dzieci. To wspomnienie, choć nie należało do jej obecnego życia, było zapisane głęboko w jej duszy, wpływając na jej codzienne funkcjonowanie. Nasze dusze są jak wielowarstwowe kryształy, które załamują światło doświadczeń poprzez różne wcielenia. To, co widzimy w naszym obecnym życiu, jest jedynie najnowszą warstwą. Pod nią kryją się niezliczone inne, każda z własną historią, własnymi lekcjami i niezaleczonymi ranami. Kiedy patrzysz w lustro, widzisz tylko obecną wersję siebie. Ale co, jeśli mogłabyś spojrzeć głębiej?
Co jeśli mogłabyś zobaczyć wszystkie twarze, które nosiła twoja dusza? Wszystkie role, które odegrała na scenie istnienia? Starożytne teksty tybetańskie mówią o pewnym stanie świadomości, w którym dusza może przypomnieć sobie wszystkie swoje poprzednie wcielenia. Ten stan nazywany jest otwarciem Księgi Życia. Według tych przekazów osiągnięcie takiego stanu wymaga głębokiej medytacji i oczyszczenia umysłu z codziennych trosk i przywiązań. Jedna z moich uczennic, po latach praktyki medytacyjnej, zaczęła doświadczać przebłysków wspomnień, które nie należały do jej obecnego życia. Widziała siebie jako młodego mnicha w górskim klasztorze, studiującego starożytne teksty przy świetle masłowych lamp. Te wizje były tak żywe i szczegółowe, że potrafiła opisać zapachy, dźwięki i tekstury otoczenia. Co ciekawsze, gdy później miała okazję odwiedzić Himalaje, bez wahania odnalazła drogę do małej świątyni, w której, jak twierdziła, spędziła tamto życie, mimo że nigdy wcześniej tam nie była. Czy to możliwe, że nasze dusze noszą w sobie całe biblioteki niezwykłych historii, do których rzadko mamy dostęp? Czy nasze niewyjaśnione pasje, talenty i lęki mogą być echem doświadczeń z poprzednich wcieleń? Zastanów się, czy kiedykolwiek czułeś silne, niewytłumaczalne przyciąganie do odległego kraju lub epoki historycznej? Czy zdarzało ci się spotkać kogoś po raz pierwszy, a mimo to mieć poczucie, że znasz tę osobę od zawsze? Czy masz talenty lub umiejętności, które przyszły ci z niezwykłą łatwością, jakbyś po prostu przypominał sobie coś, co już kiedyś wiedziałeś? Te uczucia nie są przypadkowe. Są jak delikatne pukanie do drzwi twojej świadomości, za którymi czekają zapomniane rozdziały twojej duszy. Każda dusza jest połączona niewidzialnymi nićmi z innymi duszami, tworząc skomplikowaną sieć karmicznych powiązań. Te relacje nie są przypadkowe. Są kontynuacją dialogów rozpoczętych tysiące lat temu, w innych ciałach i innych czasach. Karma nie jest karą ani nagrodą, jak często błędnie się ją interpretuje. Jest raczej naturalnym prawem przyczyny i skutku, działającym na poziomie duchowym. Spotkałem kiedyś parę, która przybyła do mnie z problemami małżeńskimi. Od pierwszego momentu zauważyłem między nimi silną, choć burzliwą więź energetyczną. Podczas naszych sesji odkryliśmy, że ich konflikt był echem dawnego, niezakończonego sporu z innego życia, gdzie byli rodzeństwem walczącym o dziedzictwo. Ta świadomość zmieniła ich perspektywę. Zrozumieli, że przyszli do siebie po raz kolejny, aby nauczyć się wzajemnego szacunku i bezwarunkowej miłości. To, co nazywamy miłością od pierwszego wejrzenia, często jest po prostu rozpoznaniem duszy, z którą byliśmy blisko związani w poprzednich wcieleniach. Podobnie, niewyjaśniona niechęć do kogoś, kogo dopiero co poznaliśmy, może być echem dawnego konfliktu lub zdrady.
Jeden z moich uczniów, poważny biznesmen, opowiedział mi kiedyś, jak podczas zagranicznej podróży służbowej spotkał kobietę, która wywołała w nim tak silne uczucia, że aż zatrzymał się w połowie zdania, gdy ich oczy się spotkały. To było jak uderzenie pioruna, powiedział. Poczułem, jakbym znał ją przez tysiące lat, choć widzieliśmy się po raz pierwszy. Późniejsza analiza duchowa ujawniła, że dzielili oni intensywną relację w starożytnym Egipcie, gdzie byli kapłanami w tej samej świątyni. Ta rozpoznana więź sprawiła, że w obecnym życiu nawiązali głęboką przyjaźń, która pomogła im obu w rozwoju duchowym. Ale karmiczne powiązania nie dotyczą tylko relacji międzyludzkich. Dotyczą również miejsc, kultur, a nawet umiejętności. Dlaczego niektórzy ludzie od dzieciństwa czują silne przyciąganie do określonych kultur czy tradycji, mimo że nie mają z nimi żadnych widocznych powiązań? Dlaczego dziecko urodzone w rodzinie bez tradycji muzycznych nagle przejawia niezwykły talent do gry na fortepianie? Pewna dziewczynka, którą poznałem, urodzona w sercu Polski, od najmłodszych lat wykazywała fascynację kulturą japońską. Znała intuicyjnie wiele aspektów tej kultury, choć nigdy nie była w Japonii, ani nie miała dostępu do książek na ten temat. Jej rysunki pełne były motywów, które później zidentyfikowano jako tradycyjną japońską symbolikę. W czasie jednej z sesji regresji ujawniło się, że przez kilka wcieleń żyła jako członkini japońskiej rodziny samurajów, głęboko zanurzona w tej kulturze i jej wartościach. Karmiczne zobowiązania mogą również wyjaśniać niewyjaśnione poczucie winy lub długu, które niektórzy ludzie noszą w sobie. Spotykałem osoby, które poświęcały całe życie pomocy innym, często kosztem własnego szczęścia, nie rozumiejąc źródła tego przymusu. W wielu przypadkach okazywało się, że noszą one w sobie pamięć o wyrządzonych kiedyś krzywdach i podświadomie starają się je naprawić. Mężczyzna, który prowadził ośrodek dla bezdomnych zwierząt, podczas sesji medytacyjnej przypomniał sobie życie, w którym był myśliwym bezwzględnie zabijającym dzikie zwierzęta dla sportu. Zrozumiał wtedy, że jego obecna pasja była formą zadośćuczynienia. Dusza szukała równowagi. Nasze dusze dążą do harmonii i rozwoju. Każde doświadczenie, każda relacja jest dla nich okazją do nauki i wzrostu. Problemy, z którymi borykamy się w obecnym życiu, często są karmicznymi lekcjami, które nasza dusza wybrała, by się rozwijać. Kobieta cierpiąca na chroniczną chorobę od dzieciństwa odkryła podczas głębokiej medytacji, że w poprzednim życiu była uzdrowicielką, która odmawiała pomocy cierpiącym, jeśli nie mogli zapłacić. Jej obecne doświadczenie choroby stało się okazją do rozwinięcia empatii i zrozumienia wartości współczucia.
Nie wszystkie karmiczne powiązania są jednak obciążeniami. Czasami dusza przynosi do obecnego życia talenty i umiejętności rozwinięte na przestrzeni wielu wcieleń. To może wyjaśniać fenomen cudownych dzieci, młodych geniuszy muzycznych, matematycznych czy artystycznych, których umiejętności zdają się wykraczać poza to, co mogliby nabyć w ciągu swojego krótkiego życia. Mozart zaczął komponować w wieku pięciu lat. Skąd wzięła się ta niezwykła zdolność w tak młodym wieku? Tradycje duchowe sugerują, że była to dusza, która przez wiele wcieleń doskonaliła się w muzyce, a w tym życiu po prostu kontynuowała swoją pasję. Zastanów się przez chwilę. Jakie niewyjaśnione talenty posiadasz? Jakie relacje w twoim życiu wydają się mieć głębsze znaczenie, wykraczające poza zwykłe codzienne interakcje? Jakie zadania czujesz, że musisz wypełnić, choć nie wiesz, skąd bierze się to poczucie obowiązku? Być może są to echa twoich karmicznych powiązań, zadań, które twoja dusza zobowiązała się wypełnić, relacji, które przyszła uzdrowić lub rozwinąć. Każde z tych połączeń jest jak nitka w wielkiej tkaninie twojego duchowego rozwoju, rozciągającej się przez tysiące lat i niezliczone wcielenia. Głęboko w każdym z nas drzemie ogromny ocean pamięci, sięgający daleko poza granice naszego obecnego życia. Czasami ta pradawna wiedza przebija się do świadomości w najmniej spodziewanych momentach, podczas snu, w chwilach głębokiej kontemplacji lub nawet podczas wykonywania codziennych czynności. Są to momenty, które wielu duchowych nauczycieli nazywa przebudzeniem duszy. Pamiętam młodego mężczyznę, artystę, który przyszedł do mnie z fascynującą historią. Od dzieciństwa miewał sny o starożytnym mieście z białego kamienia, położonym nad błękitnym morzem. W snach tych czuł się jak w domu, znał każdą uliczkę, każdy zaułek. Przez lata rysował fragmenty tego miasta, tworząc setki szkiców przedstawiających budynki, świątynie i codzienne życie mieszkańców. Pewnego dnia, przeglądając album o starożytnych cywilizacjach, natknął się na zdjęcia archeologicznych wykopalisk dawnego greckiego miasta Efez. Ze łzami w oczach rozpoznał miejsca ze swoich snów. Te same budynki, te same ulice, które rysował przez całe życie, nigdy wcześniej nie widząc ich na jawie. Jak to możliwe? Pytał mnie, drżącymi rękoma pokazując swoje rysunki obok zdjęć wykopalisk. Nigdy nie interesowałem się historią starożytną, nigdy nie czytałem o Efezie, a jednak znam to miejsce lepiej niż miasto, w którym się urodziłem. To, co ten młody artysta doświadczył, było przebudzeniem pamięci duszy, wspomnieniem życia, które jego dusza przeżyła w starożytnej Grecji. Takie przebudzenia mogą przychodzić na różne sposoby i w różnych momentach życia. Niektórzy ludzie doświadczają ich poprzez niewyjaśnione umiejętności językowe.
Znany jest przypadek indyjskiej dziewczynki, która nagle zaczęła mówić płynnie starożytnym dialektem sanskrytu, którego nigdy się nie uczyła. Lingwiści potwierdzili autentyczność jej wiedzy, mimo że ten dialekt nie był używany od ponad dwóch tysięcy lat. Inni odkrywają w sobie niewyjaśnioną wiedzę techniczną lub naukową. W mojej praktyce duchowej spotkałem osoby, które intuicyjnie rozumiały skomplikowane zasady inżynierii, architektury lub medycyny, mimo braku formalnego wykształcenia w tych dziedzinach. Naukowcy coraz częściej badają zjawisko nazywane genetyczną pamięcią. Teorie, że pewne wspomnienia lub umiejętności mogą być przekazywane poprzez D N A. Ale czy genetyka może wyjaśnić znajomość języka, którym nikt w rodzinie nigdy nie mówił? Czy może wyjaśnić zdolność dziecka do gry na instrumencie, którego nikt w jego otoczeniu nie używał? Duchowe tradycje sugerują, że istnieje głębszy mechanizm. Pamięć duszy, która przechowuje doświadczenia ze wszystkich poprzednich wcieleń i czasami pozwala nam uzyskać do nich dostęp w obecnym życiu. Jak możemy świadomie obudzić tę ukrytą pamięć? Istnieje wiele technik, które przez stulecia były używane przez duchowych poszukiwaczy na całym świecie. Głęboka medytacja jest jedną z najpotężniejszych. Gdy umysł staje się cichy i spokojny, starożytne wspomnienia mogą wypłynąć na powierzchnię świadomości. Regularnie praktykujący medytację często zgłaszają przebłyski wspomnień z innych czasów i miejsc, które pojawiają się spontanicznie podczas ich praktyki. Pewna kobieta, która uczestniczyła w moich warsztatach medytacyjnych, opowiedziała, jak podczas szczególnie głębokiej sesji poczuła się przeniesiona do starożytnego Egiptu. Widziała siebie jako kapłankę wykonującą rytuały w świątyni Izydy. Co ciekawsze, była w stanie szczegółowo opisać procedury rytualne, które, jak później potwierdzili egiptolodzy, odpowiadały prawie dokładnie praktykom znanym z historycznych zapisów. Sny to kolejna brama do pamięci duszy. W stanie snu nasze świadome umysły odpoczywają, pozwalając głębszym warstwom świadomości komunikować się poprzez symbole i obrazy. Prowadzenie dziennika snów może być potężnym narzędziem do odkrywania wzorców i motywów, które mogą wskazywać na wcześniejsze wcielenia. Starszy mężczyzna, emerytowany nauczyciel, opowiedział mi o powtarzającym się śnie, w którym był mnichem przepisującym starożytne manuskrypty w zimnym, kamiennym klasztorze. Sen był tak szczegółowy, że mógł opisać zapach pergaminu, dźwięk ptaków za oknem i nawet łacińskie teksty, które przepisywał, mimo że nigdy nie uczył się łaciny. Ten sen okazał się kluczem do zrozumienia jego obecnej pasji do kaligrafii i starożytnych tekstów. Istnieją również bardziej bezpośrednie metody, takie jak hipnoza regresyjna, która pomaga ludziom dostać się do głębszych stanów świadomości, gdzie mogą uzyskać dostęp do wspomnień z poprzednich wcieleń.
Pod kierunkiem doświadczonego przewodnika osoby poddane regresji często są w stanie przypomnieć sobie szczegółowe informacje o życiach, które ich dusze przeżyły w innych czasach i miejscach. Jednak nie każde wspomnienie z poprzedniego życia pojawia się jako wyraźna wizja czy sen. Czasami przychodzą one jako niewyjaśnione emocje, fobie lub silne zainteresowania. Strach przed wodą, mimo braku traumatycznych doświadczeń w obecnym życiu, może być echem utonięcia w poprzednim wcieleniu. Nieracjonalna fobia związana z określonymi zwierzętami może wskazywać na niebezpieczne spotkanie z tym gatunkiem w dawnych czasach. Silne przyciąganie do określonej kultury lub epoki historycznej może sugerować, że twoja dusza spędziła tam ważne wcielenie. Dlatego zachęcam cię do uważnego obserwowania własnych, niewyjaśnionych uczuć, fobii i pasji. Mogą one być cennymi wskazówkami prowadzącymi do odkrycia twoich poprzednich wcieleń i zrozumienia lekcji, które twoja dusza stara się przyswoić. Przebudzenie pamięci duszy nie jest tylko interesującym doświadczeniem, ma głęboki cel i znaczenie dla naszego duchowego rozwoju. Kiedy zaczynamy rozumieć wzorce naszych poprzednich wcieleń, możemy zobaczyć większy obraz ewolucji naszej duszy. Możemy rozpoznać lekcje, których nasza dusza potrzebuje się nauczyć i świadomie pracować nad ich przyswojeniem. Dla wielu osób świadomość poprzednich wcieleń przynosi głębokie uzdrowienie i zrozumienie. Pomagają one wyjaśnić obecne wyzwania, relacje i tendencje. Dają nam szerszą perspektywę, która wykracza poza ograniczenia jednego krótkiego życia. Pokazują, że jesteśmy znacznie więcej niż tylko tym, kim jesteśmy teraz. Jesteśmy duszami na długiej podróży przez czas i przestrzeń, uczącymi się, rozwijającymi i ewoluującymi z każdym doświadczeniem. Wyobraź sobie wszechświat jako wielką kosmiczną sieć, w której każda dusza jest świetlistym węzłem połączonym z niezliczonymi innymi. Ta wizja nie jest tylko poetycką metaforą, jest głęboką rzeczywistością, której doświadczali mistycy i duchowi poszukiwacze na przestrzeni tysiącleci. Nasze dusze nie są odizolowanymi bytami, lecz częścią ogromnej, współzależnej całości, gdzie każde działanie i każda myśl wysyła fale, które rozchodzą się we wszystkich kierunkach, wpływając na całość sieci. W mojej wieloletniej praktyce duchowej miałem przywilej obserwować, jak ta sieć objawia się w życiu ludzi. Szczególnie fascynującym zjawiskiem są dusze bliźniacze lub grupy dusz, istoty, które podróżują razem przez kolejne wcielenia, przyjmując różne role i relacje, ale zawsze znajdując drogę z powrotem do siebie. Pewnego razu pracowałem z grupą przyjaciół, którzy czuli między sobą niewytłumaczalnie silną więź, mimo że poznali się dopiero w dorosłym życiu. Podczas grupowej medytacji odkryli, że w poprzednim wcieleniu byli rodziną żyjącą w małej wiosce w dziewiętnastym-wiecznej Rosji.
W jeszcze wcześniejszym życiu byli grupą uczniów tego samego mistrza w starożytnych Indiach. Ich dusze wielokrotnie wybierały ponowne spotkanie, kontynuując wspólną podróż przez różne epoki i kultury. To, co niektórzy nazywają przypadkowymi spotkaniami, często jest starannie zaaranżowanym przez duszę ponownym połączeniem. Pamiętam historię kobiety, która podczas podróży pociągiem nawiązała rozmowę z nieznajomym. Poczuli natychmiastową, głęboką więź, jakby znali się od zawsze. Później, podczas wspólnej medytacji, odkryli, że w poprzednim życiu byli rodzeństwem rozdzielonym w dzieciństwie przez wojnę, które obiecało sobie, że kiedyś się odnajdzie. Ich obecne przypadkowe spotkanie było wypełnieniem tej obietnicy, złożonej setki lat temu. Takie historie przypominają nam, że nic w duchowej podróży nie dzieje się prawdziwie przypadkowo. Każde spotkanie, każda relacja, każde wyzwanie ma głębsze znaczenie i cel w ewolucji naszych dusz. Jeszcze bardziej fascynujące jest to, jak dusze komunikują się między sobą poza fizycznymi ograniczeniami czasu i przestrzeni. W stanie głębokiej medytacji lub podczas snu nasza świadomość może przekraczać granice fizycznego ciała i nawiązywać kontakt z innymi duszami, zarówno tymi obecnie wcielonymi, jak i tymi, które przebywają w niematerialnych wymiarach. Młoda kobieta, która uczestniczyła w moich warsztatach, opowiedziała mi poruszającą historię. Przez lata śniła o małym chłopcu o ciemnych włosach i brązowych oczach, który nazywał ją mamą, mimo że nie miała dzieci. W tych snach czuła do niego niewytłumaczalną miłość i tęsknotę. Kilka lat później, gdy zaszła w ciążę i urodziła syna, natychmiast rozpoznała w nim chłopca ze swoich snów. Ich dusze komunikowały się ze sobą, zanim jeszcze spotkały się w fizycznej rzeczywistości. Takie doświadczenia sugerują, że nasze dusze mogą zawierać umowy lub kontrakty przed wcieleniem, decydując się na spotkanie w określonym czasie i miejscu, aby wypełnić wspólne zadania lub nauczyć się konkretnych lekcji. Te duchowe porozumienia są często pamiętane na poziomie duszy, nawet jeśli nasz świadomy umysł nie ma do nich dostępu. Ale połączenia dusz wykraczają poza indywidualne relacje. Istnieje również głębsze, uniwersalne połączenie. To, co niektóre tradycje nazywają jednością świadomości lub kosmicznym umysłem. W najgłębszych stanach medytacji można doświadczyć rozpuszczenia się granic indywidualnego ja i zjednoczenia z tą większą całością. W tym stanie staje się jasne, że wszystkie dusze są jak fale tego samego oceanu, pozornie oddzielne na powierzchni, ale fundamentalnie jedno w głębi. Ten poziom świadomości, który mistycy wszystkich tradycji opisywali przez tysiące lat, jest ultimatywnym celem podróży duszy.
Poprzez niezliczone wcielenia, poprzez radości i cierpienia, poprzez różnorodne doświadczenia, nasza dusza stopniowo ewoluuje w kierunku tego pełnego przebudzenia i zjednoczenia. Pewien starszy mężczyzna, który praktykował medytację przez ponad pięćdziesiąt lat, opisał mi swoje doświadczenie tego stanu. To jak powrót do domu, którego nigdy nie opuściłem. W tym stanie widzę, że cała separacja była iluzją. Wszystkie moje poprzednie wcielenia, wszystkie role, które grałem, król, żebrak, wojownik, mnich, wszystkie one były jak sny jednej świadomości. I wszystkie dusze, które spotkałem na swojej drodze, są fundamentalnie mną, a ja jestem nimi. Ta głęboka mądrość, osiągalna przez bezpośrednie doświadczenie, a nie intelektualną spekulację, jest najcenniejszym darem, jaki nasze dusze mogą otrzymać z tej długiej podróży przez niezliczone wcielenia. Co to wszystko oznacza dla naszego codziennego życia? Jak świadomość naszych poprzednich wcieleń i duchowych połączeń może pomóc nam żyć lepiej, bardziej świadomie i z większym współczuciem? Przede wszystkim daje nam to szerszą perspektywę. Problemy, które wydają się przytłaczające w kontekście jednego krótkiego życia, nabierają innego wymiaru, gdy postrzegamy je jako część długiej podróży duszy. Trudne relacje mogą być widziane jako możliwości nauki i wzrostu, a nie jako niesprawiedliwe obciążenia. Po drugie, rozumienie karmicznych powiązań może pomóc nam wziąć większą odpowiedzialność za nasze myśli, słowa i czyny. Jeśli każde działanie wysyła fale przez sieć świadomości, wpływając na nas samych i innych w tej i przyszłych inkarnacjach, to mamy silną motywację, by działać z większą uważnością i współczuciem. Wreszcie, świadomość wielości wcieleń naszej duszy może przynieść głębokie poczucie pokoju i akceptacji. Zaczynamy rozumieć, że nic nie jest naprawdę stracone, ani miłość, ani nauka, ani doświadczenie. Wszystko zostaje zachowane w pamięci duszy i przyczynia się do naszego wiecznego rozwoju. W tradycji buddyjskiej istnieje piękna praktyka zwana dedykacją zasługi. Po każdej medytacji lub dobrym uczynku praktykujący dedykuje pozytywną energię dobru wszystkich istot we wszystkich wymiarach i czasach. Ta praktyka rozpoznaje głębokie połączenie między wszystkimi duszami i wyraża nadzieję, że wszystkie istoty ostatecznie osiągną wyzwolenie i oświecenie. W tym duchu zachęcam Cię, abyś rozważył swoją własną podróż duszy, nie jako izolowaną ścieżkę, ale jako część wielkiego, wspólnego tańca świadomości. Każda Twoja myśl, każde działanie, każdy moment współczucia i zrozumienia nie tylko przybliża Twoją duszę do pełnego przebudzenia, ale również przyczynia się do ewolucji całej sieci dusz, z którą jesteś nierozerwalnie połączony.
Twoja dusza przeżyła tysiące wcieleń i prawdopodobnie przeżyje tysiące więcej. Każde z nich jest jak rozdział w wielkiej księdze. Każde wnosi swój unikalny wkład w historię, która wciąż się rozwija. Zaproś tę szerszą perspektywę do swojego codziennego życia i obserwuj, jak transformuje twoje doświadczenie świata i relacji z innymi. Jeśli te głębokie prawdy o duszy poruszyły coś w twoim wnętrzu, to nie jest to przypadek. Twoja dusza rozpoznaje prawdę, która rezonuje z jej własnym doświadczeniem przez tysiące wcieleń. Nie pozwól, by ta iskra świadomości zgasła. Zasubskrybuj nasz kanał już teraz, aby otrzymywać więcej duchowych nauk, które pomogą ci odkryć zapomniane rozdziały historii twojej duszy. Naciśnij dzwonek powiadomień, aby nie przegapić żadnego odcinka z tej transformującej serii. Rozpocznij świadomą podróż do własnego wnętrza. Twoja dusza czekała na to przez tysiące lat.